Siemanko koniarze i koniarki, w dzisiejszym filmiku, w sensie w trzecim dzisiejszym filmiku już, pokażę wam wszystkie konie Schleich i zestawy Schleich, które bym mega chciała mieć, bo po prostu one są mega ładne, świetne, piękne. Więc zaczynamy. Pierwszym zestawem jest zestaw, i to też będzie top pięć, w sensie nie oddzielnie, że top pięć zestawów i top pięć koni, tylko po prostu top pięć zestawów i koni. Pierwszym zestawem jest rodzina mini kucyków. Takich po prostu, nie wiem, Falabella albo Shet- Shetlandów. Tak one się prezentują. Jak ktoś z was je ma, proszę napiszcie. Nie o to, że chcę wam je zabrać, <laughs> tylko o to, po prostu chciałabym wiedzieć, kto je ma. Na przykład. Bo one są po prostu piękne. Jeden sobie stoi dęba, drugi po prostu y, sobie tutaj y, galopuje pięknie. No a drugi po prostu stoi, jedyny. Tutaj mają jabłuszka i tak dalej. I jakąś skrzyneczkę. Kolejnym, tym razem nie zestaw, tylko koń. Ym, po prostu sam koń i to jest y, klacz hanowerska. Piękna. Po prostu ona jest piękna. I ją akurat mega bym chciała mieć, choć wątpię, że będę ją miała. Bo nie wiem, gdzie ją znaleźć, ale jest piękna po prostu w wersji gniadej. Prezentuje się pięknie, ale jest też w wersji w wersji karej z, z siwymi, z siwymi, z siwymi skarpetkami. Nie umiem się wysłowić. Ym, no i z latarnią czy łysiną. Siwą też. Więc no, jest mega fajna też. Też się fajnie prezentuje. Kolejnym koniem to był drugi koń, w sensie zestaw. Jest konik taki o, taki o, proszę bardzo. Nie wiem, jaka to jest rasa. Ogólnie to jest ogier, piękny. Mi się on mega podoba. Pokażę wam jeszcze inne zdjęcie z profilu bardziej. Tak. No, tak on się prezentuje. Jest on bardzo ładnym. Jest bardzo ładnej maści ogólnie. No i jest po prostu piękny. Teraz będzie zestaw. I to jest ogromny zestaw Schleich. Z dwoma albo z jednym boksem i z domkiem. I on jest po prostu piękny. Piękny. To jest po prostu piękne. To jest po prostu przepiękne. Ja bym to mega chciała mieć. Ale tak mega, że po prostu nie uwierzycie. No, kosztuje to swoją cenę.
No ale jednak no jest piękna. No i ostatnim, ostatnim koniem tak naprawdę, bo będzie to już ym, koń teraz, jest koń fiordzki. I ogólnie tak on się prezentuje. Poczekajcie, bo coś średnio. Ech, nienawidzę tego. O, tak on się prezentuje, ten konik. I jest to koń fiordzki, a ogólnie jak te konie jednego i drugiego mam, ale podobno one są wycofane, więc mówcie, jak mówię jakieś ym, dziwne rzeczy niezgodne z prawdą, więc piszcie w komentarzach, bo ogólnie z tego co wiem, niby są wycofane. Ale czy na pewno, to tego nie wiem. I ogólnie może dzisiaj zdążę zrobić jeszcze jeden filmik, choć wątpię w to, nie wiem, nic nie będę mówić. No i ogólnie pożegnajmy się teraz. Goodbye!